Praca socjalna ma na celu pomoc osobom oraz rodzinom we wzmacnianiu lub odzyskiwaniu zdolności do prawidłowego funkcjonowania w społeczeństwie. Studiowanie pracy socjalnej przygotowuje nas do bycia z drugim człowiekiem w tym, co dla niego w danym momencie jest za trudne. Dzięki zajęciom na studiach pracy socjalnej nabywamy wiedzę teoretyczną, a przede wszystkim praktyczną, by w przyszłości umiejętnie pomagać drugim. Podstawowymi cechami pracownika socjalnego są wrażliwość, dar przekonywania, empatia, cierpliwość, praktyczne nastawienie i autentyczność. Jeśli posiadasz takie cechy, to możesz być przekonany, że ten kierunek jest dla ciebie. Mi osobiście studiowanie pracy socjalnej otworzyło oczy na otaczające mnie środowisko, na problemy otaczających mnie ludzi. I zmotywowało mnie do tego, by pogłębiać swoją wiedzę i, umiejętno, i umiejętnie w przyszłości im w tym pomagać. Najlepszym świadectwem na to, jak przeżywamy nasze studia, są świadectwa moich koleżanek.
Studiowanie na kierunku praca socjalna to możliwość przede wszystkim aktywnego uczestniczenia w zajęciach praktycznych i warsztatach, takich jak warsztaty mediacyjne czy warsztaty skoncentrowane na pracy pracownika socjalnego w, w jego biurze, w jego gabinecie, czy e, możliwość zetknięcia się z pracą pracownika socjalnego e, jako kurator sądowy. Ważne jest też to, że na tych studiach e, możliwa jest praca z praktykami, czyli zajęcia są prowadzone przez praktyków, którzy na co dzień spędzają czas w gabinecie czy w swoim biurze e, i mają dla nas do zaprezentowania realne przypadki e, ze swojej pracy, więc pozwala to na bezpośrednie zetknięcie się z przypadkami już podczas studiów i wcześniejsze przygotowanie do pracy socjalnej po, po uzyskaniu dyplomu. Czyli dla mnie to przede wszystkim dużo, dużo praktyki.
Jako studenci pracy socjalnej mamy swoje własne koło naukowe, gdzie wspólnie angażujemy się w życie studenckie. Tak naprawdę jako organizacja studencka możemy zrobić wiele, a naszym głównym ograniczeniem jest nasza własna kreatywność. Do tej pory wspólnie organizowaliśmy akcje pomocowe, zbiórki. Obecnie pracujemy nad nakręceniem filmu o sytuacji migrantów w Polsce oraz organizujemy konkurs o pracy socjalnej. No i przede wszystkim integrujemy się. To wszystko rozszerza nasze kompetencje, myślę, że ubogaca nas w nowe doświadczenia i przede wszystkim rozwija nas i uczy takiej praktycznej pracy socjalnej.
Studiowanie pracy socjalnej dla mnie jest nauką do tego, jak mogę nieść pomoc innym ludziom potrzebującym.
Inspiruje do tego, aby otwierać innym ludziom oczy na otaczające nas problemy społeczne. Uczy nas wrażliwości na krzywdy ludzkie i pozwala nabyć profesjonalną wiedzę w zakresie pracy socjalnej.
Dla mnie najpiękniejszą perspektywą naszego kierunku jest pomoc niesiona innym ludziom. U nas nie tylko praktyka, ale też i teoria związana z przyszłym zawodem. Zajęcia są niezwykle ciekawe, a wiedzę wyniesioną z nich każdy z Was będzie mógł wykorzystać nie tylko na ścieżce zawodowej, ale też i w życiu prywatnym. Osobiście nie wyobrażam sobie wybrać lepszego kierunku i zapraszam każdego z Was, który ma trochę empatii, na naszą ścieżkę pracy socjalnej.
Pewnie ciekawi Cię, dlaczego praca socjalna. Będę szczera, zaczęłam ją studiować przypadkiem, ale ten przypadek to chyba najlepsze, co mogło mnie spotkać. Dzięki niemu odnalazłam swoją ścieżkę życiową i poznałam fantastyczne osoby. Ty też możesz.
Najlepszym świadectwem dobrego kierunku studiów są zadowoleni studenci. Kształcenie na kierunku praca socjalna na K U L jest kompleksowe i jednocześnie blisko potrzeb studenta. Profesjonalna i przyjazna kadra, studia dwustopniowe, licencjackie i magisterskie, możliwość wyboru różnych ścieżek kształcenia. To wszystko sprawia nieograniczone możliwości. Praca socjalna to niezwykła profesja, która pozwala na podjęcie pracy w jednostkach organizacyjnych pomocy społecznej w sektorze publicznym, jak również w stowarzyszeniach, fundacjach i innych organizacjach z obszaru trzeciego sektora. Na K U L potrafimy dobrze przygotować do wykonywania zawodu. Zapraszamy.